Cześć, witajcie. W tamtym odcinku ostatnio zrobiłem sobie kolorowe owce, ale to jeszcze nie jest max, zrobię ich trochę więcej, ale dobra. No najwyższy czas, aby zrobić portal do Netheru. No i wejdę sobie trochę do Netheru. No to ja wezmę diamentowy kilof, no i chyba możemy lecieć do kopalni po obsydian, no i o, ja gdzieś się tutaj, no, wpadłem do wody, dobra, już lecimy, no i bierzemy sobie kilof diamentowy, no i idziemy po obsydian, no i robimy portal do Netheru, okej. Zapalniczką to nawet nie muszę się martwić, bo mam tyle tego flinta, że no nie mówię o tym. No gdzie jest ten flint, który mam? O, widzicie, ile tutaj mam flinta i chyba jeszcze mam gdzieś więcej. No dobra, gdzie ja ten kilof chowałem? Okej, tutaj mamy. Mamy na kilofie wydajność 1, to myślę, że będzie się kopało szybciej niż z zwyczajnym diamentowym kilofem. O, ja robi się noc. Okej, dobra, idziemy spać. <clears throat> No jak najszybciej będę musiał ten magazyn ogarnąć sobie. Okej, na jakim jesteśmy poziomie? Okej, na normalnym. I to najlepiej, aby zostało. No, mamy trochę marchewek, to przecież nie zginiemy. No dobra, to idziemy już do kopalni jak najszybciej, ale właśnie do kopalni musimy ten tryb wyłączyć, bo mnie znowu zabiją moby. Znowu mi creeper wybuchnie. W ogóle czy my wszystko mamy? No dobrze, że zwróciłem uwagę na to, czy wszystko mamy, bo właśnie jeszcze potrzebuję wiaderko. No lawę to będę mógł tam wylać, no to lawy nie potrzebuję. No to okej, mamy wszystko, no to mogę chyba już iść. No dobra, gdzie to było? Okej, tutaj będę musiał sobie jakoś to oznaczyć. Okej, idziemy już do kopalni jak najszybciej. Wiem, że marchewki to jest słabe jedzenie, ale i tak będę miał lepsze. No to który to odcinek z tej serii? Chyba 15. O ja, już 15 odcinek. Ale i tak jak na tyle czasu to mało, no bo nagrywam filmy tak od, no pierwszy odcinek chyba 24 lutego 2022 roku powstał zrobiony, no pierwszy odcinek z tej serii, a teraz jest 20 czerwca 2022 rok. No to już trochę czasu minęło od pierwszych odcinków z tej serii. A to nie było tu. No będę musiał zapamiętać, że tutaj wchodziłem zawsze.
Chyba nawet taką drogę sobie zrobię, abym po prostu nie zapominał za każdym razem. No bo nie chce mi się w ogóle wykopywać się na zewnątrz, no i szukać jeszcze naszej wioski, ryzykując, że ją zgubię. No to nie jest dobry pomysł. O, no i co jakiś blok będę stawiał sobie piasek. O, no i tutaj chyba już będę wiedział. No dobra, lecimy szybko. Tutaj nawet crafting zostawiłem. Okej, dobra. To jest lawa, no to lepiej przejdę tą stroną. No i mogę już chyba kopać obsydian. Okej, dobra. No to zobaczę, ile w ogóle, w ile sekund wykopię obsydian. No w ile czasu wykopię obsydian, no z wydajnością 1. Fajnie by było, jakby miał wydajność 5. Okej, dobra. Mamy pierwszy klocek obsydianu. No to dobra, no to ja bym wolał zrobić sobie cały, pełny portal, no to jednak wykopię sobie 14 bloków obsydianu. Wiem, że to jest bez sensu, ale będzie chociaż dobrze to wszystko wyglądało prawidłowo, tak to nazwę. Jeszcze ostatni blok obsydianu i będzie już wszystko. 3, 4, o, dobra. I mamy już 14 obsydianu i zobaczę, czy pamiętam drogę. No to chyba to było w drugą stronę. Chyba tam. Nie, tam to było, okej, dobra. Idę tamten. Nie przeżyję tego. Nie ma opcji. No jak to trochę szczytuję, to może jest jakaś opcja. O, sorry, sorry, naprawdę, nie, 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 dobra. Normalny survival, to było pół sekundy, normalnie pół sekundy, dobra. Udawajmy, że tego momentu nie było. Okej, idziemy. O ja, aż mi się gęsia skórka zrobiła. O, teraz mi się zrobiła gęsia skórka. O Jezu. Jakbym wpadł do lawy, to by byłoby już koniec. Dobra, idziemy. I dobrze, że tam była rozlana woda. Ale i tak lepiej, abym normalnie spadł, no bo wtedy w lawie to by mi się spaliły wszystkie itemy i bym już ich nie odzyskał. No pewnie, no. Kiedy jakiś blok będę stawiał, to nigdy się nie zgubię. No dobra. No i to było tutaj, no i pierwszy raz mi się udało normalnie wrócić, a nie się wykopywać jakieś półtorej godziny. No, jesteśmy już. No i idziemy, mamy już 14 obsydianu i na pewno na chwilę też wejdziemy sobie do Netheru. Zobaczyć, w jakiej okolicy się zrespimy.
Ale nie wiem, gdzie ten portal mam zrobić, ale chyba również zrobimy go przed wioską. Albo po prostu we wiosce. Ale chyba na początku zbuduję go tam, gdzie jest ten mój domek mały, no wiecie gdzie tam, gdzie jest mój ten magazyn, a potem po prostu to przeniosę, a tamten mój magazyn zostanie takim jakby taką graciarnią. To chyba te same określenie, co? Dobra. No to gdzie go zbudować? No zbudujemy może go tutaj. Raz, dwa, trzy. No i cztery. No i teraz raz, dwa, trzy, cztery. Chyba na 5, co? Ja nie wiem, jak się dokładnie ten portal robi. O, tutaj jeszcze jeden blok. O nie, chyba coś zrobiłem źle. Albo po prostu za duży mam. Nie wiem, co się stało, okej. Ale nie jest... Zrobiłem go... No, nie wiem, czy zrobiłem go prawidłowo. Bo chyba nie muszę go robić takiego dużego. Mogę chyba zrobić tak. No pewnie, że mogę tak zrobić, co? No to to zniszczę. No chyba można, co? No nie wiem, no dobra, dobra, wykopię to szybko. No i no zobaczę, jak ten portal się dokładnie robi, bo za każdym razem muszę coś zapomnieć. Za każdym razem coś zapominam. No dalej, szybko, jakby ten obsydian mógł się szybciej wykopać, no to bym nawet nie musiał ucinać nagrywania, no szybciej. No dalej. No dobra, jesteś, mamy. No i teraz jak to poprawnie się robi? Chyba tak, tak. O, właśnie, dobrze teraz robię. No, znaczy, no można też tak zrobić, ale nie mam wystarczająco obsydianu, to bym potrzebował go, no może jakieś 20, a tak to już mamy dobrze. No i portal powinien zadziałać, ok. W ogóle jak się dobrze przyjrzymy, można też zobaczyć, jak się niszczy obsydian. Okej, dobra. No i co, chyba to można podpalić? Tak, można, można. To jest odpowiedni wzór portalu i tak to powinno wyglądać. No i to mi zajęło cały dzień, no to teraz Teraz zrobię sobie zapalniczkę. Gdzie jest flint? Okej, tutaj mamy flinta. No i tak teraz zrobię tak. I tak. No i mamy zapalniczkę. No i teraz się prześpię. No i... A, no wiedziałem. Teraz się prześpię, no i podpalę portal. No nie mogę spać. No co jest? Co jest? No w sensie jeszcze nie wiem, czy mogę spać. O, w końcu. Idziemy spać. No dobra. No i idę podpalić portal. Idziemy. W ogóle ten koń się tak kręci. Nie wiem, czy jest zbugowany. I muszę wziąć ze sobą najgorsze rzeczy. No bo kiedy na to patrzę, to już się boję. Dobra. Odkładamy rzeczy za bardzo warte. No i idziemy do portalu. Dobra, upewnijmy się jeszcze, czy mamy ten tryb. Mamy, okej, dobra, idziemy do portalu, do Netheru. No i zobaczę, co się zmieniło w Netherze w 1.19. Czy coś jest nowego? A, no właśnie, zapomniałem te stare tekstury. One są okropne. Nether wygląda okropnie teraz. Jak mam te stare bloki. No trudno, no. <clears throat> Muszę tak zwiedzać Nether, niestety. No dobra, no to no nie jesteśmy w jakimś najgorszym miejscu, no bo mogliśmy na przykład się tutaj zrespić, no i od razu być w lawie, no i co? W ogóle dziwne, że jeszcze tak mi się nie zdarzyło, że byłem w lawie. Od razu weszłem do Netheru i byłem w lawie. A takie rzeczy się zdarzają nawet. No dobra. Przecież nie będę chodził na shifcie, ale trochę się boję tych rzeczy. Może jakiś nowy surowiec został dodany. Okej, tutaj jest portal. No nic na razie nie ma, ale tutaj zrobię tak samo, abym się nie zgubił, to postawię sobie jakieś bloki, no i wiecie co. O ja! Toż to ja muszę chyba na shifcie chodzić, aby to się dobrze skończyło. No dobra, muszę po prostu uważać. Okej, no to chyba w Netherze tej wersji chyba nic się nie zmieniło. Nie wiem. O ja. Jak ten Nether wygląda fatalnie. Może mi się uda znaleźć fortecę. To będę miał już jakąś pewność, że uda mi się przejść Minecrafta.
Bo na razie jej w ogóle nie mam. Chyba na tym one blocku jestem mocniejszy niż tutaj. No oczywiście w inne surowce, a no w żelazo, a tam prawie w ogóle nie mam żelaza, no i w diamenty też, bo ich mam też koło staka, okej, dobra. No to chyba okolice sprawdziłem. Może coś dodano w Netherze, może jakąś starą strukturę, może coś w bastionie jest nowego, dobra. No to wychodzimy teraz z portalu, z Netheru. Oja, lagi są. No i już wracamy. No dobra. Oja, lagi. No dobra, już wyszliśmy z Netheru, swój cel mamy zrobiony, ale aby odcinek nie trwał za długo, to też myślę nad kurczakami. Czy bym mógł jeszcze przyprowadzić tutaj kurczaki, no bo ten portal do Netheru to jest chyba za mało. Dobra, w ogóle co jedzą kurczaki? A, nasiona, dobra, nasiona potrzebuję. No to jeszcze na szybko przyprowadzę kurczaki. O dobra, no to potrzebujemy jedno nasiono, jedno. O dobra. No gdzie to jest? O, my mamy tego dużo, okej, dobra. No to idziemy, idziemy. Mamy prawie stak, w ogóle skąd my to mamy? Nie wiem, chyba musiałem poświęcić trochę czasu, <clears throat> no i po prostu, no i trochę tego pozrywać tej trawy, okej. Tam gdzieś chyba widziałem kurczaki, ale to było w tym miejscu, które totalnie zgubiłem. Ale wiem, że to było tam, naprawdę mi się to pomiętoliło. No dobra, wiem, że w Netherze nic się nie zmieniło, ale wiem coś już o wersji 1.20, że Nether zostanie trochę zmieniony i to nawet mocno. No chyba w 1.20, coś tam patrzyłem w internecie, okej. No to gdzie to było, te kurczaki? No, halo. Tam zaraz powinien być ten oryginalny biom i tam te kurczaki powinny być. Ale czy są, to nie wiem. Tutaj już będę nawet żałował, że je znalazłem. Będę musiał przez tą wodę przepływać z nimi. Chyba że jakiś most zbuduję, ale już dobra. Pójdę tutaj, bo na tym oryginalnym biomie jest najwięcej kurczaków. Okej, dobra. Gdzie to jest? O, tutaj mamy jednego. Ale one są pojedyncze. Okej, chodź za mną. No jeszcze potrzebuję drugiego.
O, ja nie nadążę za mną. Widzicie? Dobra, no to dzisiejszy odcinek ze 20 minut będzie trwał. No nie wiem, czy są jeszcze jakieś kurczaki. On jeszcze za mną nie nadąża. Patrzcie, jak jest daleko. A może zrespię małego? No nie no, on pewnie już milion kilometrów stąd przyjdzie. O, dobra, mamy małego. To chyba możemy już wracać. O ja, no i tak cały czas mam chodzić. Ten pewnie dorośnie. W ogóle może teraz go już... A, no nie, nie chciałem, nie! No, teraz nie będzie mógł za mną chodzić. No co jest? Powinien teraz się, no robić większy. Nie wiem, co się stało. No dobra, ale ten kurczak powinien dorosnąć chyba. No mam nadzieję, że dorośnie. Oni w ogóle za mną nie nadążają. No dobra, no to idziemy sobie tu. Okej. Może jeszcze po drodze zobaczę jakieś kurczaki. No okej. No to dobra, no to nie będę nagrywał, jak taka gromada się za mną ciągnie. No to widzimy się już przy zagrodzie z kurczakami. No dobra, już jesteśmy i nie wiedziałem, że kurczaki tak szybko rosną, ale już dobra, trudno. To i tak na plus jest. No to chodźcie teraz za mną. Bo jak widzicie, wszystkie już są dorosłe. Okej, idziemy. Chodźcie za mną. Dobra, no i teraz was jeszcze rozmnożę. Jak już wszyscy są dorośli, to mogę was teraz rozmnożyć. No nie wiem, co się stało. Okej, ale ważne, że mamy małego. No i teraz musimy trochę zaczekać. Okej, dobra. No to to już w dzisiejszym odcinku na tyle. No może nie jest taki długi jak tamte, ale dzisiaj niedużo rzeczy się działo, tylko zrobiłem portal do Netheru, zobaczyłem trochę, czy coś jest w Netherze, no i jedynie zrobiłem tą zagrodę dla kurczaków, ale i tak no ogarnąłem sobie te kurczaki, ale i tak większość tego momentu uciąłem. Dobra, no to w dzisiejszym odcinku żegnam się z wami. Myślę, że wam się spodobał. Dajcie łapkę do góry, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie!